Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym zaprezentujemy nową talię Skellige, mianowicie Dagur Haralda, tak się nazywa bynajmniej. No ale opiera się na, głównie na rębaczach i Dagurze. Mam tam również opancerzony Drakar jeden. A, Miro.
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło!
On jedzie. Znaczy Mirror, on ma inną umiejętność. Okej. Hmm. W sumie wiele rzeczy stąd może się przydać. Najpierw wymieńmy ją. To może się to się przydać. Nie powiedziane, że nie. Dobra. Zobaczmy teraz, co wyjdzie z tego tematu. Co on ma? Ariolfa, czyli żądza krwi może być. Czyli wielce prawdopodobne, że będzie ta żądza krwi. Na bank żądza. Halender. Szkoda, że wymieniłem. Czy wymieniłem tamtą kartę? Dobra. On go może ściągnąć tak czy tak. Hmm. Zagramy trochę inaczej niż bym standardowo grał. <clears throat> Te drakary są bardzo problematyczną e, kartą. To trzeba je eliminować. A nie. Też pod rębaczy gra? No spoko. Tak. Zobaczymy. Możliwe, że będę musiał spasać tą pierwszą rundę. Tutaj mogę go na przerzucić. Aha. O, to jest raczej pasik w tej rundzie. Wrócimy jeszcze jedną kartę, żeby nie było.
Pierwszy raz widzisz kobietę z mieczem?
A, to jest dowolne. <clears throat> Zostawimy tego rębacza.
Raz matka rodziła!
Dobra, już nie szaleję. A, spasuję. Okej. I cóż by mogliśmy tu wymienić? Może tego. Tego zostawię, może teraz. Deszczyk też jest dobry. Może na razie wskrzeszenie. Aha, pasik. Co rzucimy, co rzucimy? To, to, to jest dobre. A może tego drakara. Czyli tak, dobrze byłoby obrońcę dobrać, niewątpliwie. Dlatego to, ale mam dekret, to obrońca i chociaż Awalach. A tego najwyżej z dekretu dograć. No, każda złota tu w sumie ucieszy, nie? Okej, Awalacha mam. Hmm, nie wiem co z tym. Może się, może się przydać, nie powiedziane, że nie. Ale Drakar też. Ale dobra, może Drakara najpierw. No i teraz możemy to spróbować. Okej. A co, deszczyk? Kurczę, co mi to jeszcze... Obrońcy dogr- dogram z... Tego może deszczyk jeszcze spróbujemy. Kurczę, nie, no ja chyba nie chcę nic wymieniać już. Bo, a co nam zagra? No, tego Drakara nam zagra z tego. Więc okej. Czyli tak, obrońcę bym musiał dograć z... No, z obrońcę z dekretu. Tak zrobimy na start. Tego obrońcę damy. W pierwszej linii oczywiście.
W każdej zbroi znajdzie się szczelina.
<clears throat> Później, jeśli go nie zabiję, to Sukrusa z prawej strony. Wtedy już jest duet prawie że nie do ruszenia. No chyba że bazuje na oczyszczeniu albo napaleniu jakimś. Choć tu nie, nie powinien spalić, bo to siedem ma, ale może mieć jakieś coś niszczenie.
Dobra, okej. Okej, okej. Na razie nie będziemy z tym nic robić, po prostu rzucimy Sukrusa.
Już ja ci pokażę, szwagier!
Jest trochę osłabiony, ale na razie tak zostawimy ten temat. <clears throat> Poczekamy, aż rzuci jeszcze jakąś kartę. I wtedy może wejdziemy z deszczykiem albo... no, z deszczykiem. No, trochę się wycwanił tym przenoszeniem. Hmm, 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 hmm. No dobra, zagramy sobie Haralda.
Wilhelm, nie wygłupiaj się!
Zagramy sobie Haralda jeszcze na początek. Musimy mieć, musimy mieć coś, co nam pozwoli od razu ulepszyć e, rębacza. A deszczyk na razie jeszcze jest nieopłacalny. Kurczę. Kiepsko to weszło. Hmm, dużo, dużo kart specjalnych gram. To mi się za bardzo nie podoba. Mogę zaryzykować rębacza tak trochę na sucho. Ale to tu bym musiał go puścić. Obok Sukrusa. Tylko że on też może potem grać bardziej na tył. Skupić na, na grze z tyłu. Hmm. Chyba że dobra, puścimy ten deszczyk. Wejdzie to wejdzie. Wejdzie. Nie, to nie. Znaczy, za ile wejdzie, to wejdzie. Kurczę, to też nie jest tak do końca fajne zagranie.
Pozory mylą.
Chyba że mgła. Może mgłę dajmy. Przynajmniej w razie, gdyby nie grał już jednostki naprzód, to chociaż tam jakieś punkty zrobi. Może tego Drakara zabije przynajmniej. Bo jest uciążliwy, bardzo uciążliwa karta. Znacznie, znaczy... No i tak jest teraz chyba słabsza, znerfiona o, o jeden, nie? Miała pięć wcześniej. Dobra. Czyli gra na tył, tak? To bym przewidział. Hmm. Nie wiem, czy nie dać go właśnie w tył. Tego rębacza. Ten będzie obijał się i będzie
Raz mój miecz ściął trzy głowy za jednym ciosem.
co turę sobie jakieś, jakieś tu punkty robił. Dobra, zobaczmy tak. Trudny temat, bo naprawdę mało tych jednostek gra.
Tańczyłeś kiedyś z diabełem w świetle księżyca?
Dobra, tu się ulepsza. Musiałbym się na niej skupić.
Jeden punkt obrażeń leczy, a to nie jest, nie jest tragedia jeszcze. Dobra, zrobimy tak. Być mógłbym już... Nie, Dagura jeszcze nie, to są zbyt duże punkty. Dagura zaraz puścimy. Jak będzie miał trochę e, mocniejszy stół. A w sumie jakoś teraz bym musiał, nie? No bo został Maligna. Kapitulacja, no to lepiej jakby miał więcej jednostek w rzędzie. Okej. Okay. Jeszcze za sześć obiję tylko. E, słabo. Może tą Malignę puścimy po prostu, o to tak. Hmm. Wykoszę ich, ale już krwawienie, tak bym trochę stracił na tym krwawieniu. Hmm. Dobra, dajmy może kapit... Nie, bo... A nie, dobrze, w sumie kapitulacja może być. Dajmy tą kapitulację. Zniszczymy to i na razie pasuje. Bo nie sądzę, że wygrał aż, aż tyle jednostek w tym rzędzie, już nie ma za wiele kart. Więc niewiele tam stracę tak naprawdę. O! I co teraz? No, robi się nader ciekawie.
Krew zmaże hańbę!
Dobra, to my sobie też puścimy. Sobie też puścimy Dagura. Chyba. Dobra, na jego Dagura mam Markwarga. A, dobra, puścimy naszego Dagura.
A, dawać mi tu sztokwisza!
Ale może mieć niszczenie, jakieś palenie. No i tutaj Dagur niestety by nie przeżył.
Obiecuję ci szybką śmierć.
Dobra, ma Maligna. Szkoda, że tego obrońcę przyniósł, tak to by nie było tego problemu. Zobaczymy w sumie, co on tu planuje. Chyba że mam Morkwaga. To też trochę zyska. No chyba, że... A nie, bo on się ulepszy. Aha! No, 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 to niezłe było.
Kurczę. Zagramy go tu i uderzymy Dagura.
Kolejny wrak, kolejny trup!
Ale tu jest ok, bo nawet jeśli mam Morkwaga, to Sukrus yy, mnie broni. Więc musi uderzyć Sukrusa, a w tył nie uderzy, bo jest obrońca. No właśnie, wygrałem. Możliwe, że miał tego Morkwaga, tylko po prostu Morkwag by uderzył za jeden punkt. No i tak właśnie wygraliśmy. E, ale, ale... Już parę słów na temat talii jeszcze. A mianowicie, w sumie co ja tu mam tłumaczyć? Morkwag, no wiadomo, nie? <laughs> Zbija, zbija ulepszoną jednostkę, nie? Wzmocnioną w połączeniu z Dagurem i tam z rębaczami, to nikomu nie muszę mówić, jak to jest, jak to mocna karta jest. E, dekrecik, no to takie uzupełnienie w sumie w tej talii, żeby wyciągnąć coś złotego. No da, choćby, choćby Dagura, nie? Bo to jest dosyć kluczowa karta. I Dagura zawsze, przynajmniej ja zawsze zagrywam w jednej turze z umiejętnością dowódcy. Tylko dobrze, żeby ta umiejętność weszła za jak najwięcej punktów, osiem. Dlatego wcześniej nie używałem, bo tam było sześć na stole. Stwierdziłem, że nie ma sensu na razie. I poczekałem i źle na tym nie wyszedłem. A walak tu dałem w mgłę, ale jak jest opcja, to daję deszczyk. Jak mi się deszczyk opłaca, to wolę deszczyk, no bo to jednak dwa punkty, też dwa punkty obrażeń, tyle że dwóm osobnym jednostkom to daje podwójne wzmocnienie. Za dwa punkty wzmacnia się Dagura czy tam rębaczy. Kumacie, o co chodzi. Sukrus i obrońca to tak jak widzieliście na filmie, nie? Z lewej strony obrońca, z prawej Sukrus i wtedy są nie do ruszenia. No chyba że jest przenoszenie, tak jak, jak on to skontrował. A czy skontrował? Pośrednio skontrował, bo tak naprawdę e, nie mógł mi ruszyć e, w przodzie tego Dagura, a z tyłu e, rębacza, nie? No Harald, taka, takie uzupełnienia w sumie e, do obijania też e, przeciwnika, przeciwnych jednostek. Kapitulacja, kapitulacja mi się podoba. Akurat tu aż tak nie zrobiła takiej furory, o, bo mało kart granych z jego strony, ale na przykład na jakieś harmoszki, elfy, no to jednak cały rząd obija, nie? No to więc spokojnie i nawet y, ten pancerz, pancerz usuwa, więc też nie jest źle, nie? Bo, bo w sumie obija cały rząd też rozdarcie, nie? Ale tu jeszcze to, to, to usunięcie tych dwóch punktów pancerza też czasami jest dosyć kluczowe.
Yy, Rejza, no to właśnie żeby sobie wyciągnąć jakiś z drakarów. Ulewny deszczyk to tak w razie, gdybyśmy nie dobrali Awalacha. Bo jednak lepiej zawsze puścić jakąś yy, pogodę czy coś, nim zagramy yy, rębacza, czy tam, yy, no Dagu, Dagura, tak jak mówiłem, Dagur już na start ma punkty yy, dzięki dowódcy, ale właśnie żeby rębacza sobie zagrać, nie, bo to jednak puścić go na sucho za cztery punkty, no to trochę lipa, łatwo skontrować, nie? A tak to zawsze tam załóżmy deszczyk go bije o dwa przeciwno, e, przeciw wrogiej jednostki i już mamy sześć punktów na rębaczu, to to już jest trudniejsze do skontrowania. Maligna to wiadomo, ofiara, no generalnie pod rębacza, ale możecie pod co innego wykorzystać w zależności od potrzeb. Kapłani pod tego Drakara, no ewentualnie też może być pod y, czachy, nie? Na Haraldzie. Yy, no to jest w sumie też warto puścić, jak, jak mamy na ręce wcześniej i dopiero y, później na to rębacza, to sobie obijemy zawsze rębacz do pięciu, chociaż się wzmocni. Yy, Drakaru pieszców, no to jest dobre pod rębacza. Wiadomo, jak mówię, mówię, że jak pod rębacza, to i Dagura również, ale tego Dagura zazwyczaj trzymam bardziej na, na koniec gry, tam jako trzecią czy czwartą kartę od końca puszczam, zostawiając już sobie Dagura, Morkwaga, nie wiem co jeszcze, jakieś maligny, już takie, takie bardziej lepsze karty. No to jest też, też jest całkiem dobre kontra. No i szabrowniczka to jest właśnie pod Drakara, a w razie gdybyśmy Drakara nie mieli, mamy jeszcze Pirata Topornika i właśnie pod nią, pod niego możemy wykonać, wykorzystać szabrowniczkę lub kapłana Svalbloda. No, no to tyle. Myślę, że talia się spodoba. Pograjcie, potestujcie, yy, ocencie, jeśli, jeśli się wam podoba, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, bo takich yy, filmów z taliami będzie więcej. W sumie regularnie je już wrzucam, więc możecie obejrzeć inne również. Ostatnio były potwory. Dwa razy z rzędu były potwory, o ile się nie mylę. Chyba tak. Yy, także zachęcam do obejrzenia również tamtych filmów. Lajkujcie również stronę na Facebooku, bo tam o wszystkim informuję, streamy, filmy i tym podobne. No i póki co się żegnam, nie? To trzymajcie się, na razie.